Dzień dobry, Konrad Błaszak. A dzisiaj ze mną ten oto luj, którego możecie kojarzyć, możecie nie kojarzyć, bo to już nie jest taka marka kiedyś tak popularna. To jest Sony Xperia jeden pięć jeden Mark pięć, jakby tego nie nazwać. To jest najnowsza, duża Xperia, bo kilka dni temu, jak to nagrywam, to jest początek września, kilka dni temu wyszła piątka, czyli teoretycznie to samo, ale mniejsze. Do tego może kiedyś wrócimy, jak dostanę na testy. Na razie mamy do czynienia z tym. I myślałem, żeby zrobić tam standardowy tekst, jakich już u mnie było, że no ekran jest taki, bateria jest śmaka, ale tak zupełnie poważnie mm, powiem Wam pokrótce, co o tym myślę, o konkretnych rzeczach i przejdziemy do pewnej rozkminy na temat tego telefonu. Xperia jeden pięć to jest smartfon pod niemal każdym względem doskonały. Ma świetny ekran, to jest dość duży ekran, może nie jak na dzisiejsze czasy, ale jest dość duży, sześć i pół cala, to jest ekran dwadzieścia jeden na dziewięć, cztery K, OLEDowy, miliard kolorów, sto dwadzieścia herców. Bardzo ładny ekran, bardzo ładny ekran ze świetnymi parametrami, świetnymi kolorami, świetnymi kątami widzenia. To jest bardzo mocny smartfon, ma dwanaście giga ramu i ma Snapdragona osiem Gen dwa, który też się aż tak nie grzeje, czyli nie ma takiej tragedii jak było przy niektórych, e, że on był taki sobie. Teraz jest naprawdę świetnie. To jest smartfon, który jest wodoszczelny, który jest cholernie fajnie wykonany. Ciekawie jest wykonany. Ma tutaj takie, w mojej wersji czarnej tutaj jest takie tworzywo, które jest takie chropowate, co poprawia jego chwyt przy tym niestandardowym, niestandardowych proporcjach. Dla mnie ok, ale no dotknijcie zanim kupicie, czy Wam to odpowiada. Ma trzy aparaty, do których sobie za chwilkę wrócimy. E, stereo głośniki ma. Co to, co to jest? O kuźwa, co to jest? Mini jack. Ma mini jacka, ma tackę SIM, która jest wysuwana bez kluczyka, ma spust migawki nawet taki dodatkowy tutaj na obudowie, a nie jakiś tam, wiecie, że się robi, że się robi głośnością. Ma pięć tysięcy miliamperogodzin, e, które są naprawdę przyzwoite. trzydzieści watów max to nie jest szałowe ładowanie, ale jakby wystarczy dla wielu osób, no tragedii nie ma. No dobra, jest trochę tragedia przy telefonie za nominalnie sześć i pół tysiąca, wolałbym takie sześćdziesiąt watów, ale no powiedzmy Samsung i Apple, największe firmy też szału nie robią, więc jakoś to powiedzmy można wybaczyć. To smartfon bardzo mocny, w kilku wersjach kolorystycznych, który ma czytnik linii papilarnych tu na boku, tak słabo go złapać. Można, a sobie wezmę światłem, tutaj machnę. O, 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 widzicie?
Więc to smartfon specyficzny, z charakterystycznym podejściem od Sony. Wyłączę sobie to, zapomniałem, wyłącz. Z charakterystycznym podejściem od Sony, co nie każdemu może pasować. To jest smartfon pod każdym względem topowy i nie ma żadnych wątpliwości. Aparaty, tutaj wrócę szybko do aparatów. Są trzy aparaty. O, widzicie, trzy z Zeissem jeszcze, czterdzieści osiem, dwanaście, dwanaście. Aparaty bardzo dobre, jak się zna. Dobra, to już nie przedłużajmy, przejdźmy do tego zdjęcia. Porobiłem trochę i te zdjęcia są takie sobie, mówiąc całkiem uczciwie. Wrzucę je jeszcze gdzieś tam. Te zdjęcia nie są moim zdaniem fenomenalne, nie są moim zdaniem genialne, takie jakby mogły być e, z wielu innych. Nie są one nie wiadomo jakim sztosem, ale są zdjęcia bardzo przyzwoite i dlatego nie są sztosem, bo ja się nie znam. Czyli tak jak w poprzednich, największą bolączką tego aparatu jestem ja jako fotograf, który robi większość zdjęć na tych trybach podstawowych, automatycznych jakiś, a nie bierze sobie tutaj e, o kuźwa, co tu się stanęło. Nie bierze sobie ekspozycji ręcznej w większości, czyli czegoś, że może sobie wszystko poustawiać. Dodam jeszcze, że tutaj jest, to jest osobna aplikacja do nagrywania wideo, która jak widzicie, o Jezu, jak mój ryj odwrócić, dobra, która jak widzicie ma masę funkcji, możemy sobie masę rzeczy poustawiać, jest aplikacja do nagrywania Music Pro, jest aplikacja, dzięki której to może stać się ekranem zewnętrznym do aparatu, jest dużo aplikacji pokazujących, że to jest telefon nie dla głupiego Konrada, który się nie zna, tylko dla profesjonalisty. Pudełko też takie ładne, chociaż biedne, bo tam za dużo nie ma. E, ładowareczki, puh, no nie ma co, e, nie uświadczycie. Ale dobra, przejdźmy znowu do mojego ryja. Tak, przejdźmy znowu do mojego ryja. To jest smartfon, który jest świetny, z którego mi się cholernie dobrze korzystało. Jakbym e, miał go, to bym korzystał, bo to jest telefon, który działa dobrze, jest duży ekran, bardzo ładny, bateria daje radę. Wszystko jest naprawdę na topowym poziomie i te sześć i pół tysiąca, mimo że jest ogromną kwotą dla mnie, no to jest to jakoś uwarunkowane, że kosztuje to tyle, bo to jest po prostu dobry sprzęt.
Ale nie wiem, czy komu mam go polecić. Tak szczerze. To jest sprzęt, który no, można się zakochać. Ja jestem fanem jeszcze Sony, więc mógłbym się w nim zakochać jakby bez żadnego problemu. Wiecie, to, to, ten plastik też tak łapie, go czyściłem, ale on łapie te paluchy strasznie. Mógłbym się w nim zakochać. Mógłbym go mieć u siebie, jakieś fajne etujki na to, żeby to jeszcze wytrzymało i, i bym go korzystał przez kilka lat i bym był super zadowolony. Ale nie poleciłbym chyba go nikomu tak szczerze, z takich normalnych znajomych. Poleciłbym go komuś, kto siedzi w fotografii i ktoś się będzie na nim znał. Komuś, kto chce telefonu profesjonalnego, kto chce czemu, czegoś więcej niż jakby telefonik do zabawy, do bo cyknę fotkę, zadzwonię, coś tam. Który chce narzędzia do pracy, które będzie mu tą pracę ułatwiać. I to jest właśnie ta Xperia. I to mnie trochę boli, bo ja wiem, że ta Xperia, ani ta piątka, która wyszła, ani następca tego, jeżeli się nie zmieni podejście Sony, one nie mają szans na ogromny sukces. I obawiam się, że Sony już zawsze będzie niszową marką dla bandy ludzi dziwnych, odstrzelonych, odklejonych, albo po prostu maniaków, albo po prostu fotografów. Bo tutaj, jak zawsze przypominam przy testach Sony o Dominice Koszowskiej, poszukajcie na Instagramie, która robi soniaczami takie fotki, że klękajcie narody, które są genialne. No ale ja takich fotek nie zrobię. Jakbym się skichał, to ja takiej fotki nie zrobię, bo ja się po prostu na tyle nie znam. Ja y, mam jakieś podstawy, po prostu podstaw, podstawy podstaw jakieś, ale ja nie, nie jestem na tyle biegły, żeby po prostu sobie to tak poustawiać, takie mieć podejście, takie coś, żeby to zdjęcie wyglądało jak za milion dolarów. Dominika to potrafi i dla niej ten smartfon jest, wydaje mi się, genialnym wyborem, bo ona po prostu wyciąga z niego wszystko, co tylko może z tych trzech e, aparatów. I ja tego nie wyciągnę i dla mnie to smartfon jest. Dla mnie smartfon, co powiem z dużym smutkiem, jest taki, że Samsung jest bardziej atrakcyjny często, jakiś Chinol jest bardziej atrakcyjny, iPhone jest bardziej atrakcyjny, bo ja wyjmę, cyknę zdjęcie, mówię, wow, zajebista fotka, mówcie mi pan fotograf. A to większość zrobi smartfon, to smartfon zrobi, ja po prostu jestem tukiem, który naciśnie ten spust migawki i to nie fizyczny, bo w tych wielu telefonach nie ma fizycznego, tylko ja jestem tukiem, który naciśnie ten przycisk na ekranie i smartfon powie, co za tuk, jakie on gówno robi to zdjęcia, ja pierdzielę. Poprawić to trzeba, poprawić, bo po prostu no debil, debil. I smartfon robi katorżniczą robotę, poprawiając za mnie te zdjęcia. I ja potem dostaję obrazek, mówię, ja to dobry jestem. Pan fotograf mi mówcie, super zdjęcie, a smartfon się, no debil. Ja za niego wszystko zrobiłem. A Sony mówi, rób, ja ci trochę poprawię, ale tam troszeczkę. Ja robię i mówię, no ja się kuźwa nie znam na fotografii. Ja bym sobie ryja nie sfotografował nawet, bo bym pewnie wyszedł nie wiadomo co. Bo Sony się nie bawi w takie poprawienie. Trochę poprawia, to się trochę poprawiło, bo poprzednie generacje w ogóle były takie W ogóle były mało przyjemne dla kogoś, kto się nie zna, te są już trochę przyjemniejsze, ale to nie są takie zdjęcia, jak miałem e, hin, hinole, jak miałem, robiłem zdjęcie i po prostu mówiłem, mm, wow, wow, piękne, a tutaj tak nie jest. I tak jest trochę ze wszystkim. Sony jest bardzo, mar, bardzo mało efektowne. Jest efektywne bardzo, a bardzo mało efektowne. Ten system mi się podoba, ale on nie wygląda tak szałowo jak niektóre. Tu nic nie wygląda tak szałowo. To jest smartfon, który po prostu działa dobrze i tyle. Nic więcej. On działa dobrze i on nie musi wyglądać, on nie musi coś, on ma po prostu działać. A niestety tak świat działa, że, że jak coś tylko działa, to marketingowo to nie działa i to ma też wyglądać. Dlatego smartfon ten nie ma moim zdaniem szansy na ogromny sukces, chociaż to sprzęt pod każdym względem świetny i jego słabe punkty to co to jest? To, że nie można ustawić sobie automatycznego odświeżania, tylko trzeba albo małe, albo duże, albo sześćdziesiąt, albo sto dwadzieścia. To, że jest trzydzieści watów, no to jest jakiś tam cena, no to cenę mamy takie, jakie mamy. I, i to, że jest inny niż wszystkie, że wygląda tak i to nie każdemu się musi podobać. Dobra, nie pierdzielę więcej, bo pierdzielę tutaj od cholery. Smartfon świetny, tylko ludzie za prości dla niego. Tak to podsumujmy. Albo dajcie znać, bo może kupiliście. Pozdro.